Witajcie moi drodzy, z tej strony Kris, kolekcjoner. W końcu postanowiłem nagrać konkurs z okazji 1500 subskrypcji, jakie osiągnął mój kanał już jakiś czas temu. Na razie ta liczba raczej stoi, ale postanowiłem w końcu nagrać, zebrać się i taki konkurs nagrać. Prosty konkurs. Do wygrania będą saszetki, które zaraz Wam pokażę. Co trzeba zrobić? Trzeba oczywiście zasubskrybować mój kanał, polajkować ten filmik oraz trzeba napisać w komentarzu proste dwa słowa biorę udział i wtedy będę wiedział, że taka osoba jest chętna do wygrania nagród. Trzy proste zasady, które już pewnie dobrze znacie, nie będę nic kombinować. Konkurs tak na szybko kręcę. Co będzie do wygrania? Będą do wygrania saszetki z poprzedniej edycji Topsa Match Attax Champions League 2015-2016. 5 takich saszetek. To jest pierwsza rzecz. Drugą rzeczą będzie 5 saszetek z najnowszej edycji również Topsa Match Attaxy Champions League 2016-2017. To już mamy 10 saszetek. No i FIFA oczywiście też nie mogło zabraknąć. Mamy również 5 saszetek z FIFA 365 2017. A więc 15 saszetek jest do zgarnięcia. Proste zasady, więc nie powinno to nikomu jakichś problemów stworzyć. Oprócz tego jeszcze dokładam 4 karty limitowane, dwie karty z poprzedniego Topsa Champions League, dwie z obecnego. Mamy tutaj brązowego Lewandowskiego, brązowego Messiego, mamy z najnowszej edycji złotego Messiego oraz brązowego Thomasa Müllera. Krótki filmik, zasady bardzo proste. Oczywiście zapraszam Was gorąco do wzięcia udziału w tym konkursie. No i do zobaczenia. Trzymajcie się. Cześć.